Tak jak już w poprzednim filmiku dowiedzieliście się, co to jest kwadrat sumy, to widzicie wyżej, co to jest. Teraz mamy taki wzór skróconego mnożenia, który nam mówi, jak mamy sobie radzić. O, zjadło mi teraz kwadrat różnicy. Hm. Czyli znów kwadrat mówi nam o tym, że jest kwadrat. Czego? Różnicy. Czyli to jest a kwadrat minus dwa a b plus b kwadrat. Na razie się nie przejmujcie tym, że tych wzorów nie umiecie. To nie, nie jest istotne w tym filmie. W tym filmie jest istotne, żebyście potrafili napisać kwadrat, kwadrat, czyli coś do potęgi drugiej. Pamiętamy. Czyli do potęgi drugiej. W którejś tam playliście o nazwie potęgi też rozprawiam o tym, co to znaczy do kwadratu. I teraz tak. Mm, druga kwestia, dość bardzo ważna, to jest kwadrat czego? Różnicy. Czyli tu jest ta różnica, tak? Bo różnica to jest odejmowanie. I teraz tak. Mm, kwadrat różnicy. Pamiętacie, że jak mamy kwadrat liczby dwa, to jest a do kwadratu, tak? To na tej samej zasadzie działa, że mm, kwadrat mówi nam, że musimy podnieść do potęgi drugiej jakąś różnicę, czyli odejmowanie dwóch liczb. I to w tym filmiku jest najważniejsze. Pamiętaj, żebyście umieli zapisać kwadrat różnicy, czyli dokładnie, czyli dokładnie tą część. To tak naprawdę jeszcze nie jest istotne. Ta część porówna się. Tylko to. Dobra. Zaraz ciąg dalszy.